Żoliborz, Ochota, Wola, różaną po schodkach w dół. Dziewczęta spod parasola, żołnierski włożyły strój. Błękitna chustka marzenie, w koszyku granaty dwa. I zdjęcie chłopaka w kieszeni, pamiątka letniego dnia.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Powstańcy na starówce, tam poczta broni się. List pisze sanitariuszka, walczymy, kocham cię. I tylko czasem dłonie, słowa jakiegoś szczem. On z batalionu Zośka, a ona, kto to wie.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.
Za rogu seria z KM-u, ciszę przerywa tata. Niewolę rozrywa granat i z błyskawicy strzał. Warszawa jeszcze się broni, weź miła dwie Filipinki. Zawleczka jest tutaj, zobacz, podobna do twojej szminki.
Dziewczyno z granatem w ręce, dziewczyno w zielonej sukience. Warszawa się broni, walka trwa o wolność, o honor, o kraj. Do broni, dziewczyno kochana, do broni, chłopaku mój. Wnet wolna będzie Warszawa, do broni, po wolność na bój.